Zasadniczo to już chyba trzeci raz podchodzę do tego tematu i mam nadzieję, że to będzie ten ostatni raz. Witam Was serdecznie na kanale Shot Off. Dzisiaj przed nami bardzo ciężki i skomplikowany temat. Na pewno zdarzyło Wam się trafić na strzeleckich influencerów i na pewno widzieliście ich filmy. Nie mówię tylko o tych polskich, ale również o zagranicznych. I cóż, pewnych rzeczy odzobaczyć się nie da. Podchodzę do tego po raz trzeci, ponieważ za każdym razem odkrywałem nowe rzeczy i stwierdziłem, że zrobię to tak bardzo mocno ogólnie. Jako że większość tych znawców robi podobne rzeczy, po prostu stwierdziłem, że zrobię to bezosobowo, po prostu omówimy sobie ten dziwny trend. I na starcie powiem jedną bardzo ważną rzecz. Jestem strzelcem z pasji, sportowcem, nie jestem mundurowym, więc niektóre rzeczy, które tutaj gdzieś napomknę, są tylko i wyłącznie moją opinią wynikającą z mojego doświadczenia. Moim głównym problemem i jednocześnie powodem, dla którego chcę nagrać taki film, jest fakt, że takie osoby bardzo często chcą widzieć siebie troszeczkę wyżej niż są. I kiedy ktoś im zwraca uwagę w kulturalny sposób albo zadaje im pytania, często odbija się od ściany, a wręcz jest atakowany, że się nie zna. Chociaż powiedzmy sobie szczerze, tyle technik, ile osób. Drugim problemem, który jest również powodem troszeczkę tego filmu, jest fakt, że takie osoby często szkolą dalej, szkolą w sposób niewłaściwy, przekazują bardzo złą wiedzę, bardzo złe nawyki. Jako że ja też prowadzę szkolenia, często spotykam się z początkującymi strzelcami, którzy właśnie próbują naśladować te dzikie pląsy, natomiast nie przynosi to żadnego efektu. I przychodzą na moje szkolenie, pokazuję im troszeczkę inną technikę i okazuje się, że te problemy, które gdzieś były po drodze, znikły. I to nie była magia, po prostu pewne rzeczy trzeba zrobić od podstaw dobrze. Żadne dzikie tańce na ziemi, skoki, machanie rękami nie pomaga. I teraz przejdźmy do tego, o co mi dokładnie chodzi akurat dzisiaj, bo tych rzeczy, które mógłbym tutaj opowiedzieć, jest na tyle dużo, że prawdopodobnie musiałbym nagrać kilka godzin materiału. Natomiast dzisiaj bym chciał się przyczepić, tak uszczypnąć W kontekście jednej rzeczy, ponieważ ona zaburza wszystko to, co można się nauczyć, będąc strzelcem dynamicznym, i wystarczy ta jedna zła rada, którą sobie dzisiaj opowiemy, i całość po prostu niszczy się jak domek z kart. A głównym problemem, jaki mam, to sposób wykonywania mojego ulubionego ćwiczenia, czyli dobywania pistoletu z kabury. Przede wszystkim zacznijmy od jednej bardzo ważnej rzeczy. Często ci influencerzy wychodzą z bardzo dziwnej postawy startowej. Ta postawa nie ma ani nic wspólnego z rzeczywistością, co potwierdziło mi wielu policjantów. Po prostu robienie czegoś takiego, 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 takiego. Po prostu to nie ma sensu. Tutaj jedna osoba mi podrzuciła taki pomysł, że może to być pozycja startowa, kiedy trenujemy sytuację, w której mamy broń długą i ona nam się zacina, więc ręce są u górze. Natomiast jest to sytuacja wyjątkowa i to, że będziemy to ćwiczyć non-stop, kompletnie niczego nie zmienia. Powiem więcej, tutaj wydaje mi się, to jest oczywiście tylko moja hipoteza, ale wydaje mi się, że tacy influencerzy widzą jakieś pojedyncze ćwiczenie, jedno z 1000 ćwiczeń wykonanych przez jakiegoś faktycznie dobrego szkoleniowca i tak im się podoba ta pozycja, że stwierdzają, to ją wykorzystam do każdej prawie sytuacji i dodam swoje wariacje, które będą po prostu fajne. I tak, właśnie powiedzmy sobie uczciwie, tego typu pozycja startowa na pewno jest atrakcyjna dla widza, zwłaszcza dla widza, który się nie zna. Taka pozycja jest po prostu atrakcyjna. Atrakcyjna dla widzów, którzy są początkującymi strzelcami. Jest na pewno ciekawsza niż jakbyśmy sobie mieli wziąć rzeczywistość, a rzeczywistość jest taka, że sportowcy startują z rękami w dole, czyli w pozycji swobodnej, a policjanci często również startują z podobnej pozycji, jeżeli mają potrzebę wyciągnięcia pistoletu. Więc sytuacja, w której mamy ręce zrobione w jakiś trójkącik, tak, no jest pozycją kompletnie bez sensu. Powiem więcej, ta pozycja ma bardzo dużo wad. Ta pozycja ma wady w postaci takiej, że wykonujemy często podwójną robotę albo wykonujemy w sytuacji, w której możemy postrzelić sobie rękę. Po prostu Tego typu wyciągnięcie ręki jest kompletnie nienaturalne dla pracy na pistolecie, ponieważ pistolet w momencie dobycia z kabury powinien udać się bardzo szybciutko do góry w środkowy punkt naszego ciała, a następnie wyjść na cel. Zwłaszcza jeżeli korzystamy z tradycyjnych celowników, gdzie mamy tą chwilę tak naprawdę na ułożenie ich w jednej linii, bo w przypadku kolimatora no ta sytuacja jest troszeczkę bardziej spokojniejsza. Więc tutaj mamy sytuację, w której możemy niechcący zrobić sobie kuku w rękę, zwłaszcza jeżeli dodamy do tego dwa czynniki, które są również istotne w tym wszystkim. I po pierwsze, ci influencerzy do takiego ruchu dobycia pistoletu z kabury dodają napięcie mięśni. Tutaj dochodzi do sytuacji, w której ten ruch wydaje się taki silny, taki potężny, tak jakby ten influencer wiedział, co robi, jakby jego organizm był po prostu wytresowany do wyciągania pistoletu z kabury. Natomiast w rzeczywistości napięcie mięśni nie pomaga w niczym. Kiedyś uczono właśnie strzelania z takiej pozycji napiętej, z zrolowanych ramion, z mocnego wybijania pistoletu do przodu, natomiast jest to stara technika i dzisiaj raczej, przynajmniej z mojej wiedzy, wynika, że wojskowi, jak i policjanci bardzo dużo czerpią ze sportu. Ze sportu, w którym strzelamy z pozycji swobodnej, czyli nie napinamy mięśni, głowa jest bardzo wysoko, pracujemy raczej rękami i biodrami. I to ma po prostu sens, bo jeżeli spojrzymy sobie na strzelców ipsc, którzy są w moim odczuciu najlepszym benchmarkiem w kontekście wyciągania pistoletu, w kontekście swobodnego poruszania się po torze, celnego strzelania, co też ma tutaj duże znaczenie, zwłaszcza pod presją wygrania takich zawodów, to zauważymy, że te ruchy są wręcz ślamazarne, są takie powolne, takie ospałe, ale jednocześnie nadal mamy to wrażenie, że ten ruch jest jednak pewny i bardzo dobrze oszacowany. Ale gdybyśmy sobie porównali i zobaczyli czasy takich, zwłaszcza czołowych strzelców ipsc, nawet jeżeli weźmiemy strzelców z Polski, którzy są bardzo świetnymi strzelcami, to zobaczymy jedną bardzo ważną rzecz. Te czasy są niesamowite. Pokonywanie torów to jest dla nich błahostka. Robią to w zatrważającym tempie, w tempie, który jest wręcz nierealny.
I mimo że ten ruch nie jest taki dynamiczny jak na filmach tych influencerów. Drugim powodem, dlaczego uważam, że start z takich dziwnych pozycji nie ma sensu, to również jest kwestia adrenaliny. Ta adrenalina jest bardzo, bardzo duża. Jeżeli policjant, czy jeżeli jakikolwiek mundurowy, bądź osoba, która chce się bronić, użyć broni do samoobrony, będzie musiała ten pistolet wyciągnąć i wymierzyć człowieka, to są niesamowite nerwy, to są niesamowite emocje, to jest niesamowita dawka różnych hormonów. I teraz, jeżeli to dodamy sobie do niezbyt dobrze przygotowanych i zoptymalizowanych ruchów, to naprawdę może dojść do jeszcze większej tragedii. Taka osoba, jeżeli nauczy się pewnych dziwnych ruchów i ta pamięć zostanie w niej nawet w sytuacji ultrakryzysowej, to może dojść do niefajnej sytuacji. Zwłaszcza jeżeli taki influencer będzie szkolił kogoś, kto realnie może użyć tego pistoletu, czyli właśnie osób mundurowych, które właśnie w takiej sytuacji mogą doprowadzić do wypadku. Nie tylko wobec napastnika i siebie, ale również wobec osób postronnych. W związku z czym istotne jest to, żeby szkolić w dobry sposób, żeby szkolić stosując sprawdzone metody. I to zresztą widać, bo cechą charakterystyczną tych influencerów jest fakt, że nie występują w żadnych zawodach. A jak już im się zdarzy być, no to raczej zajmują bardzo, bardzo niską pozycję. Tutaj też często zdarza się początkującym strzelcom dynamicznym, którzy właśnie pójdą na pierwsze swoje zawody i mają jakieś swoje techniki, często dodają jakieś swoje elementy albo czerpią wiedzę od takich osób, które tej wiedzy zasadniczo nie mają i zaczną kombinować coś na pierwszych torach i nagle przy drobnej dawce adrenaliny, bo powiedzmy sobie szczerze, sytuacja, w której jesteśmy na zawodach versus sytuacja, gdzie realnie wyciągamy broń przed zagrożeniem, to są dwie zupełnie oddzielne sytuacje, natomiast łączy je jedno, jednak ta adrenalina jest. I jeżeli weźmiemy sobie takich początkujących strzelców właśnie, którzy chcą za bardzo kombinować, to często już na pierwszym, drugim, trzecim torze wysiadają po prostu, albo dostają DQ, albo są już na przegranej pozycji, bo często te kombinacje, te dziwne rzeczy sprawiają, że mała dawka adrenaliny, coś się zmienia dookoła nas i Sytuacja jest już nie do opanowania. Takie osoby często robią dziwne rzeczy, zapominają się. Początkowo by się mogło wydawać, że osoby, które mają naprawdę dobrze opanowane kwestie bezpieczeństwa, nagle robią głupoty. Wynika to po prostu z tego, że to, co chcą zrobić, jest kompletnie nienaturalne i jest kompletnie bez sensu. Dlatego też uważam, że przetestowanie tego typu technik na pierwszych lepszych zawodach to jest idealna sytuacja, żeby zobaczyć, jak to nie ma sensu. Jeżeli teraz sobie spojrzycie na nagranie, na którym ja wyciągam pistolet z kabury, możecie zobaczyć w sumie dwa rodzaje. No, w jednym wypadku wyciągam ją to spokojnie i tutaj praca jest bezpieczna, ręka jest w bezpiecznym miejscu, mówię o ręce supportującej. Pistolet wychodzi sobie ładnie na cel, jestem w stanie bardzo nisko zejść, jeżeli chodzi o czas, robiąc to płynnie i robiąc to spokojnie. Na pewno nie wygląda to efektownie, natomiast uwierzcie mi, jest efektywne. Z drugiej strony mamy moje nagrania, gdzie próbuję może trochę karykaturalnie naśladować tych influencerów. Natomiast to, co się powtarza, to to, że mimo że wygląda to super fajnie i na pewno ultra taktycznie, to większość tych ruchów nie ma sensu, a wręcz mój organizm automatycznie cofa tą rękę, wysuwa ją do przodu, robi jakieś dziwne rzeczy. Możemy zauważyć, że często markuje sobie pistoletem rękę supportującą. No jest to niezbyt wygodne, niezbyt sensowne, w niczym nie pomaga, a wręcz utrudnia. Natomiast na pewno wygląda to bajerancko. Ja sobie pozwoliłem również skoczyć na strzelnicę i na tej strzelnicy postrzelać na żywo, jakby z jednej i z drugiej metody. Wcześniej oczywiście się do tego przygotowałem, potrenowałem, żeby czuć się swobodnie. Natomiast moje pierwsze podejścia z tą techniką, <laughs> nazwijmy to komando, combo komando, no to tutaj no, nie wychodziło mi zbyt dobrze, <laughs> ponieważ na 7 metrach potrafiłem nie trafić w popiersie, co mi się rzadko zdarza, natomiast faktycznie mi się tutaj to zdarzyło kilka razy. Ale jak już wszedłem w rytm, no to byłem w stanie zejść naprawdę do dobrych czasów. Tu mamy sekunda 30, sekunda 40. Oczywiście, jak możecie zobaczyć, ten ruch tymi rękami albo pozycja startowa została troszeczkę zmodyfikowana. Po pierwsze, to jest oczywiste, że jakby miał ręce w górze albo w jakichś dziwnych pozycjach, które mają naśladować pozycję do samoobrony, to ten czas byłby jeszcze większy. Natomiast też drugim aspektem było to, że jednak mam swoje przyzwyczajenia i mam swoje już wyrobione odruchy, w związku z czym chciałem być jak najbliżej tego, co robię na co dzień. I tutaj co mogę zauważyć? Poza tym, że zrobiłem masę zbędnych ruchów i jeszcze się zmęczyłem przy tym, to również czułem się bardzo nieswojo. Miałem wrażenie, że mogę zaraz zrobić sobie krzywdę. Poza tym celowanie było bardzo trudne i zauważyłem jedną istotną rzecz. Bardzo często moja ręka źle leżała na pistolecie. To jest coś, co akurat w tym momencie jest u mnie numerem 1, jeżeli chodzi o treningi, w związku z czym zwracam na to bardzo szczególną uwagę i tutaj zauważyłem, że faktycznie ta ręka nie za każdym razem wpadała tam, gdzie powinna. Wynikało to po prostu z napinania mięśni i bycia takim właśnie taktycznym komandosem.
1,51. 1,33. 1,42. 1,37.
Z drugiej strony, jeżeli weźmiemy sobie sytuację, w której to strzelam po swojemu, w sposób swobodny, w sposób normalny, to wydawać by się mogło, że ten strzał jest wolniejszy, że ten strzał jest gorszy wręcz. A prawda jest taka, że byłem w stanie zejść poniżej sekundy, co biorąc pod uwagę fakt, że ostatnio miałem trochę przerwę w treningach, jest dobrym wynikiem, ale przede wszystkim pokazuje, że jest znacznie lepszym wynikiem niż w sytuacji, w której chcę być influencerem.
Żeby nie było. 0,96. 0,93. 0,93.
I koniec magazynka. 99.
Podsumowując, jeżeli potrzebujecie kogoś, na kim chcecie się wzorować, to pamiętajcie o tym, żeby wybierać osoby, które są w stanie udowodnić swoją wiedzę i swoje doświadczenie. Na przykład poprzez listy od jednostek, które szkolili. Bardzo dobrym wyznacznikiem są umiejętności sportowe takich osób, więc jeżeli taki szkoleniowiec ma za sobą całą ścianę w medalach, w dyplomach, w pucharach i na bieżąco również cały czas jest wysoko w pozycjach, jeżeli chodzi o zawody, to to jest dokładna informacja, z kim macie do czynienia. Natomiast jeżeli z drugiej strony macie influencera, który chce uchodzić za znawcę, który będzie Wam opowiadał historię, z kim nie współpracował i będzie miał dużo lajków, ale tę historię nie poprze niczym, albo nie będzie miał żadnych doświadczeń, jeżeli chodzi o strzelectwo sportowe, albo w drugą stronę pojawia się raz na jakiś czas i zajmuje jakieś dolne pozycje, a przy okazji robi dziwne rzeczy, których nie robi nikt, no to można się troszeczkę zastanowić nad tym, czy to jest na pewno dobry wzór. Ponieważ ja sobie pozwoliłem przejrzeć osoby, które są cenione, osoby, które faktycznie mają jakąś wiedzę bądź były w jakichś jednostkach i żaden z nich nie robi takich dziwnych rzeczy. Żaden z nich nie poleca takich dziwnych rzeczy i to jest wystarczająca informacja dla mnie, że tutaj mamy do czynienia z czymś po prostu dziwnym. I pamiętajcie o jednym, że kiedy lajkujecie taki profil, kiedy dajecie takim osobom informację, że są w centrum zainteresowania, to tak naprawdę wspieracie ten zły rozwój strzelectwa. I na zakończenie weryfikujcie zawsze miejsca, z których chcecie czerpać wiedzę oraz które mają być dla Was miejscem nauki. To uchroni Was przed wieloma problemami. Dzisiaj to na tyle. Jeżeli zgadzasz się ze mną, to śmiało możesz zostawić subskrypcję albo łapkę w górę. Natomiast jeżeli masz jakieś pytania albo nie zgadzasz się ze mną, to sekcja komentarzy jest do Twojej dyspozycji. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem.